Witajcie w podcaście Kasujemy, gdzie zajmujemy się typami bukmacherskimi. Przed Wami Andrzej, gospodarz programu.
Tak jest, wszystko się zgadza. Wita Was Andrzej z portalu tylko piłka kropka p l. Witajcie w sobotnim odcinku podcastu Kasujemy, w którym nadal prezentujemy nasze typy bukmacherskie. Dziś do oferty bukmacherów wraca C S G O, dlatego i u nas pojawi się zarówno singiel, jak i dubel. Wczoraj w jedynym naszym kuponie, czyli dublu, zanotowaliśmy wygraną, dzięki której skasowaliśmy osiemdziesiąt złotych. Nie marnujmy już więcej czasu na wstępy, tylko przejdźmy do typów na dziś. Zaczynamy!
Singiel dnia w podcaście Kasujemy.
Sobotniego singla zagramy w e-sporcie i pozostajemy w E S L Pro League. Typujemy, że FaZe pokona Mousesports. FaZe udanie rozpoczęło turniej kwalifikacyjny do E S L Pro League, pewnie pokonując niżej notowane Tyloo dwa do zera. Mousesports z kolei przystąpi do tej rywalizacji po średnio udanych w wykonaniu tej ekipy I M, gdzie drużyna ta musiała uznać wyższość zarówno G dwa, jak i hundred Thieves. Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle emocjonująco, jednak nieco większe szanse w tej konfrontacji dajemy drużynie FaZe, która wydaje się być w ostatnim czasie w nieco lepszej dyspozycji. Gramy zatem na zwycięstwo FaZe po kursie jeden dziewięćdziesiąt cztery.
Dubel dnia w podcaście Kasujemy.
Na pierwszej pozycji w dublu gramy na poniżej dwie i pół mapy w spotkaniu G dwa eSports Tyloo. Obie drużyny przystąpią do tej rywalizacji w zupełnie odmiennych nastrojach. Tyloo przegrało wszystkie z ostatnich pięciu rozegranych spotkań, nie wygrywając przy tym ani jednej mapy. G dwa z kolei spisuje się całkiem nieźle, przegrywając jedynie z Navi podczas ostatnich finałów I M. Naszym zdaniem niespodzianki w tej konfrontacji nie będzie i gracze G dwa odprawią rywali z kwitkiem po dwóch rozegranych mapach. Na drugiej pozycji stawiamy, że Invictus Gaming pokona Suning dwa do zera. Obie drużyny mierzyły się ze sobą jak dotąd ośmiokrotnie i za każdym razem górą byli gracze Invictus Gaming. Naszym zdaniem dzisiaj będzie podobnie. Invictus są w o wiele lepszej dyspozycji od swoich przeciwników, walczą o awans do playoffów i każdy inny wynik niż zdecydowany triumf tej ekipy będzie dla nas sporego rodzaju sensacją. Oba te spotkania dają nam łączny kurs dwa dziewiętnaście i jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, skasujemy sto dziewięćdziesiąt dwa złote.
Subskrybuj nasz podcast na YouTubie, obserwuj nas na Instagramie oraz Twitterze i zapisz się do naszej grupy na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na sobotę. Życzymy Wam udanego dnia, samych wygranych kuponów i jak zawsze do usłyszenia jutro.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Kasujemy. Zapraszamy na naszą stronę tylko pilka kropka p l oraz już jutro na kolejny odcinek podcastu z typami bukmacherskimi. Do usłyszenia!